Od jakiegoś czasu wielu świadomym osobom towarzyszą obawy odnośnie przyszłości i tego, co się wokół nas dzieje. Wynika to z dwóch rzeczy. Właśnie ze świadomości i z tego, że jesteśmy nieustannie ze wszystkich stron bombardowani negatywnymi informacjami. Problem tkwi tylko w tym drugim i dzisiaj spróbujemy go sobie rozwiązać. Wiecie, dlaczego w mediach internetowych czy telewizyjnych, bez znaczenia jakich, jest tak mało informacji pozytywnych, a tak dużo informacji negatywnych? Bo negatywne informacje wywołują większe emocje niż informacje pozytywne, a emocje są najlepszym paliwem dla mediów, bo proste społeczeństwo jest na nie bardzo podatne. To jest jeden z powodów, ale jest jeszcze drugi powód, nie mniej ważny, i tym powodem jest oczywiście strach, czyli świetne narzędzie do manipulowania ludźmi i utrzymania nad nimi kontroli. Nie będziemy się skupiać na mediach telewizyjnych, bo ich nie oglądam. Zresztą myślę, że ich poziom jest każdemu dobrze znany, każdemu, kto ma trzy szare komórki działające w mózgu. A więc skupimy się na mediach internetowych, bo jako że siedzimy w internecie, to jesteśmy, mamy z nimi styczność. I, ale prawda jest taka, że media internetowe to jest tak naprawdę taki sam, znaczy większość mediów internetowych, nie wszystkie oczywiście, to jest taki sam ściek informacyjny jak media telewizyjne. Z tym, że troszkę ładniej opakowany, ale poziom tych mediów jest bardzo zbliżony do mediów telewizyjnych, ponieważ oparte są na tych samych mechanizmach. Rzetelnych kanałów informacyjnych na YouTube to jest pewnie z kilka procent, pozostałe to jest chłam. I dlaczego to jest chłam? Dlatego, że ludziom, którzy ten chłam prowadzą, nie zależy na tym, żeby przekazać informacje, ale żeby zyskać uwagę, bo to nie informacja daje oglądalność, klikalność i pozwala, żeby się biznes kręcił, ale uwaga. I tak to dokładnie działa i tak jest też z wieloma innymi dziedzinami, na przykład chociażby z kinem, które z roku na rok staje się coraz gorsze, ponieważ stało się tylko i wyłącznie biznesem, a z natury było sztuką. Dobry film może powstać tylko wtedy, kiedy albo jest sztuką, albo sztuką i biznesem, ale kiedy staje się tylko i wyłącznie biznesem, no to będzie gównem i tak się właśnie dzieje. I tak jest dokładnie też z dziennikarstwem, którego naturalnym celem jest przekazywanie istotnej informacji. Jak ten cel zastąpimy zyskaniem uwagi i tylko zyskaniem uwagi, no to dziennikarstwo staje się tym, czym jest obecnie. I jest to trochę samonapędzający się mechanizm, bo jak ludzie takie rzeczy klikają, no to tylko zachęcają twórców do tego, żeby serwowali takie przerysowane materiały, które są w wielu przypadkach zwyczajnie zakłamane. YouTube w tym pomaga, bo jest kontrolowany przez tych samych ludzi, którzy kontrolują telewizję, więc jest tak zaprojektowany, żeby podrzucał nam treści, które mają w nas wywoływać niepokój i strach, czyli utrzymywać nad nimi kontrolę.
Ja generalnie polecam taki eksperyment. Zróbcie go sobie, jeśli macie ochotę, jeśli jeszcze go nie robiliście. Wywalcie z YouTube'a wszystkie kanały informacyjne, które nachalnie walczą o waszą uwagę i starają się wam podrzucać negatywne treści, a zobaczycie, że będziecie wiedzieć o świecie tyle samo, ile wiedzieliście wcześniej. Z tym, że nie będziecie już karmieni tą negatywną energią. Paradoksalnie wiele z tych rzeczy, które są podawane tak, jakby już się wydarzyły, na przykład wojna domowa w Stanach Zjednoczonych, one, one się wydarzą, ta wojna będzie. Z tym, że to nie telewizja czy internet zadecyduje, kiedy ona wybuchnie, ale stanie się to wtedy, kiedy przyjdzie na to właściwy moment. Ci z Was, którzy mnie oglądają od jakiegoś czasu, wiedzą, że ja nie ukrywam i mówię wyraźnie, że wchodzimy w czas yy, wojen i rewolucji. I nie tylko, bo wydarzy się jeszcze wiele innych szalonych rzeczy. Ale bardzo ważne jest to, żeby się tych wydarzeń nie bać, tylko starać się je zrozumieć, bo świadomość jest silniejsza niż strach. Nie pokonuje go może tak dobrze jak miłość, ale radzi sobie z nim wystarczająco dobrze. Jeśli wiemy, kim jesteśmy, jeśli wiemy, po co tu jesteśmy, jeśli znamy cel tego wszystkiego, jeśli wiemy, po co to wszystko ma się wydarzyć, co możemy dzięki temu zyskać, no to większość z tych złowieszczych informacji przestaje na nas robić wrażenie. I, i to nie jest tak, że ja jestem odporny na wszelkie problemy i wyzwania, bo nie jestem. Jestem tylko człowiekiem. Wiele rzeczy mnie drażni i irytuje i wiele problemów jest dla mnie problemem i wiele rzeczy byłoby dla mnie wyzwaniem i będzie, bo czeka mnie sporo trudów i was też. Ale musimy po prostu nie zapominać o tym, że jesteśmy istotami nieśmiertelnymi, które, dla których tutaj obecne życie na Ziemi jest tylko krótkim epizodem na naszej długiej jak jasna cholera ścieżce istnienia. I to epizodem, którego zdecydowaliśmy się doświadczyć świadomie, bo świadomie zeszliśmy na to, na to miejsce, na tą planetę, w, dokładnie w tym, w tym, w tym chorym czasie, który ostatecznie wcale nie okaże się taki chory, bo okaże się tak naprawdę lekarstwem na chorobę. Dlaczego urodziliśmy się na tej prymitywnej planecie? Dlatego, że te prymitywne warunki życia pozwalają nam odbyć duchowe szkolenie, którego bez nich byśmy odbyć nie, nie mogli. To jest tak, jakbyśmy chcieli nauczyć się survivalu nie wychodząc z domu, albo nauczyć się pływać nie wchodząc do wody. No tego się nie da zrobić. Nie da się pokonać strachu, nie stając z nim do konfrontacji i nie da się zrozumieć miłości wtedy, kiedy ona jest zawsze odwzajemniona. Wiadomo, nikt z nas nie lubi cierpieć, ja też nie lubię, śmierci się nie boję, ale cierpieć nie lubię. Cierpienie jest dla mnie zawsze wyzwaniem. Wiem, że to jest narzędzie, które pomaga mi zrozumieć to, czego bez niego zrozumieć nie potrafię, ale cierpienie pozostaje cierpieniem, no co najwyżej jest mi łatwiej sobie z nim radzić. No ale to nie zmienia, nie zmienia faktu, że cierpienie jest cierpieniem.
Ale z drugiej strony, jeśli w takich spokojnych czasach, w jakich do tej pory żyliśmy, byliśmy w stanie się tak wiele nauczyć, no to wyobraźmy sobie, ile będziemy w stanie się nauczyć, kiedy te czasy przestaną być spokojne. Więc za to powinniśmy być wdzięczni, bo po to tu jesteśmy. Nie po to, żeby nasze życie przeżyć, ale po to, żeby je wykorzystać. I właśnie te szalone czasy, które wywrócą tę planetę do góry nogami, pomogą nam to zrobić. Ja nigdy do niczego nie przekonuję, nigdy nikomu nic nie udowadniam i nikt nie musi mi w nic wierzyć. Nie o to w ogóle chodzi w moich filmach. Ale mógłbym sobie mówić, że nic się nie wydarzy, że nie będzie żadnej wojny, że wszyscy się pogodzą i resztę życia spędzimy jeżdżąc na wakacje i dobrze się bawiąc, ale byłoby to, byłoby to po prostu kłamstwo. Bo wiem dobrze, że tak nie będzie. Wiem, że ZmianynaZiemi nie dokonają się łagodnie, ale wręcz przeciwnie. I wiem, wiem, że wielu z Was też to wie albo przeczuwa, a pozostałym z Was mogę powiedzieć coś takiego. Tu nie chodzi o to, żeby mi wierzyć czy nie. To nie ma znaczenia, bo z perspektywy duchowej to, czy teraz się tym przejmujemy, czy nie, nie ma znaczenia. Ale ma znaczenie to i ważne jest to, żeby cieszyć się swoim życiem najlepiej jak się da teraz i brać pod uwagę ewentualność, że idzie trzęsienie ziemi. Bo wtedy nie tylko będzie nam łatwiej to trzęsienie ziemi znieść, kiedy ono już się wydarzy, ale przede wszystkim będzie nam je łatwiej wykorzystać i zajebiście się dzięki niemu rozwinąć. W tym wszystkim ważne jest po prostu, żeby nie być w żadnym calu, nawet malucieńkim, żeby być absolutnym przeciwieństwem tego stada baranów i półgłówków, którzy całymi dniami patrzą w iPhony i scrollują sobie kretyńskie filmiki, myśląc tylko o rozrywkach, nie interesując się kompletnie niczym, nic nie rozumiejąc i, i głosując na tych polityków, którzy im się ładnie uśmiechają z billboardów na ulicy, bo dla tych ludzi trzęsienie ziemi będzie potężnym szokiem. E, na tyle potężnym, że oni tego pogłupieją jeszcze bardziej i, i większość z nich nie poradzi sobie w nowej rzeczywistości. I bardzo dobrze, że tak się stanie, bo dokładnie tak ma się stać. E, a każda inna osoba, która zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli celem jest rozwój, to niezależnie od tego, co się dzieje, nie dzieje się nic złego, będzie sobie radzić dobrze. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.